Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, co jest ważniejsze, mózg czy serce? Wielu ludzi uważa, że to umysł utożsamiany z mózgiem pozwala im kontrolować swoje życie. Dlatego często ignorują oni intuicyjne poszturchiwania, jakie otrzymują od serca. To umysł dyktuje im zrozumienie, działania, reakcje i decyzje, jakie w głównej mierze bazują na wyuczonych wzorcach reagowania, co tak naprawdę blokuje ich w życiu. Raz po raz serce stara się interweniować, aby zaoferować swoje podpowiedzi, ale dość często umysł przesłania te subtelne wskazówki. Możemy to dostrzec w sposobie traktowania przez nich innych ludzi lub w jakości ich relacji. Ci ludzie często stosują bowiem stereotypowe rozwiązania i zachowania, jakie powstały na bazie przeszłych doświadczeń własnych lub innych ludzi. Pomimo tego, że serce może im podpowiadać coś zupełnie innego. Widzimy to w słabnących relacjach pomiędzy ludźmi, kiedy na przykład ktoś kiedyś już zraniony nie chce ponownie tego doświadczyć, więc wycofuje się, pomimo silnego poczucia, by tym razem słuchać swojego serca, a nie głowy. Dostrzegamy to także w reakcji ludzi na stresujące sytuacje, jaką zazwyczaj jest intensywny gniew, pomimo tego, że w głębi serca wiedzą, że takie zachowanie jest destrukcyjne dla nich samych i ich bliskich. To wszystko przykłady wewnętrznej awarii w krytycznych momentach, kiedy człowiekowi nie udaje się połączyć z atrybutami i cechami serca, takimi jak współczucie, miłość, troska czy odwaga, pośród wielu innych, z których wszystkie znajdują się w centrum życia opartego na sercu. Założyciel Instytutu HeartMath, Doc Childre, mówi, że życie oparte na sercu odnosi się do wszystkich intencji i działań, które pozwalają nam wyrazić aspekty serca w codziennym życiu. Te aspekty mogą obejmować docenienie lub troskę o innych, wyrażenie życzliwości w stosunku do otoczenia, oddanie się pracy dla innych w formie wolontariatu, wspieranie uwolnienia od cierpienia ludzi, zwierząt i pomoc naszej planecie. W całej historii ludzkości odnajdujemy ślady stwierdzenia, by podążać za sercem. Dlaczego? Ponieważ każdy instynktownie wie, że intuicja płynąca z serca przynosi nam zawsze największe korzyści i najlepsze rezultaty. Kosztem tych utartych opinii, preferencji i nawyków płynących z umysłu.
Życie oparte na sercu polega na włączaniu naszej intuicji do codziennych relacji i wydarzeń. To z kolei doprowadza do równowagi umysłu i emocji, pozwala wyłonić się autentycznemu ja. Stawanie się autentycznym sobą polega na wyeliminowaniu egocentryzmu i separacji poprzez codzienną praktykę nieosądzania, wybaczania, wyrozumiałości, przez bycie odpowiedzialnym za własną energię i pozwalanie sobie na większą ekspresję miłości i uznania wobec siebie oraz innych. Życie oparte na sercu umożliwia współtworzenie wraz z innymi dla dobra wszystkich. Drogą do tej zmiany jest praktyka koherencji serca na poziomie indywidualnym i globalnym. Koherencja serca to stan, w którym wszystkie nasze systemy działają w synchronizacji, a komunikacja serca i mózgu jest niezakłócona. W tym stanie redukujemy negatywny wpływ stresu, wyciszamy myśli, aktywujemy hormony młodości i nasze ciało się uzdrawia. Stan ten zależy od rytmu naszego serca i doświadczonych emocji. I możemy nauczyć się tego, jak wprowadzić się w ten stan świadomie. Trenując przebywanie w tym stanie, na stałe zmieniamy wyjściowe ustawienia naszego organizmu, który nawykowo reaguje z poziomu walki lub ucieczki, po to, by zaczął jako naturalny stan przyjmować właśnie stan koherencji serca. To przyczynia się do wzrostu naszej efektywności, kreatywności, zdrowia, lepszych relacji oraz funkcjonowania w poczuciu spełnienia w życiu. W czasie planetarnej zmiany świadomości więcej ludzi żyjących z serca może przyczynić się do szybkich i pozytywnych globalnych zmian. Transformacja serca jest bowiem transformacją świadomości ludzkości. Dołącz do Akademii Koherencji Serca Online, która startuje ósmego października. To kurs, dzięki któremu poprzez oryginalne narzędzia opracowane na podstawie badań komunikacji serca i mózgu zbudujesz swoją odporność, poprawisz zdrowie, kreatywność, relacje i jakość Twoich decyzji na co dzień. Aktywujesz intuicję i wzmocnisz wykorzystanie Twojego intelektualnego potencjału. Możesz całkowicie odmienić swoją jakość życia, rozwijając inteligencję serca i osiągając świadomość skoncentrowaną na sercu. Zapraszam, Małgorzata Kwietniewska.